Z numerem czwartym Julia Drożak, z numerem ósmym Aleksandra Szukalska, z numerem czternastym Katarzyna Pucharu Polski, o niezlekceważeniu przez zespół S M S-u dzisiejszego meczu. No ja myślę, że one chciałyby powtórzyć sukces, sukces, no pewnie sukces z zeszłego sezonu, kiedy to grały w finale tych rozgrywek. Ale teraz jest bramka dla zespołu Polonii Środa. Zaskakuje tutaj zespół Polonii Środa całkowicie S M S Łódź. Julia Drożak z numerem czwartym, to ona wpisuje się na listę strzelczyń. No tutaj pograły na boku. Już gwizdek, już bierze rozbieg zawodniczka S M S-u, no ale to uderzenie.
Się bierze, biorą też takie, takie przewinienia.
Teraz dośrodkowanie, jest ponownie bramka, ale ponownie Gąsieniec, próba zagrania piłki do środka, z powrotem piłka wraca do Dominiki Gąsieniec, ta wypuszcza tutaj Klaudię Jedlińską, Jedlińska wycofanie, jeszcze będzie przy piłce Kopińska, Kopińska próba dośrodkowania, Kopińska po ziemi, ta futbolówka gdzieś tam wepchnięta przez grającą z numerem dziesiątym Annę Rędzia, ląduje w bramce Polonii Środa Wielkopolska.
Nie ma gola, spalony.
No i w dziewiętnastej minucie, no to jest dobra okazja do tego, żeby zagrozić bramce Oliwii Szperkowskiej. Już piłka dośrodkowana, już tam była okazja, kiedy podejmował on pracę w S M S-ie Łódź, był jedynym trenerem z licencją trenerską UEFA.
Sytuowane w pole karne Polonii.
Już znajdują się pod polem karnym zawodniczki S M S-u. Tu
Trzeba to podwoić. Szybciej trzeba to podwoić.
Ależ teraz mieliśmy bramkę w wykonaniu Dominiki Kopińskiej. No tutaj nieco chyba zagapiły się w defensywie piłkarki Polonii Środa Wielkopolska. No i Dominika Kopińska zdecował się zmienić coś na tą drugą część spotkania. Teraz ta piłka dośrodkowana przez Annę.
I Nadia Krezyman świetnie odnalazła się tutaj przy tym stałym fragmencie gry, nawet nie musiała specjalnie podskakiwać, dostała podanie na nos, jak to się mówi, troszeczkę szczęścia, bo tam próbowała jeszcze ofiarnie ratować sytuację.
Przygotowana do wejścia na plac gry Gabriela Walczak z numerem dwudziestym. No ale teraz uwaga, bo jeszcze zawodniczki z Łodzi, jeszcze teraz świetna interwencja Julii Pareckiej. No świetnie, to bramkarka Polonii Środa.
Piłkarką, który zabrał do Środy Wielkopolskiej trener Marek Chojnacki. No, myślę, że to słuszna jest koncepcja, bo kiedy mają się ogrywać te zawodniczki,
No ma wynik, można powiedzieć, dla siebie bezpieczny.
no, zaledwie, tak to trzeba powiedzieć, dwóch goli jednak te różnice w futbolu kobiecym, ponieważ on się dopiero rozwija, między ligami są wciąż bardzo duże. Tak, no tutaj myślę, że większość kibiców spodziewała się wyższego zwycięstwa. No teraz niestety S M S te rozmiary zwycięstwa powiększa.
No, tak jak wspomniałaś, na listę strzelczyń wpisuje się z numerem.
No naprawdę są, są świetne rozgrywki, rozgrywki, w których właśnie może się spotkać Dawid z Goliatem i może się temu Goliatowi postawić.
Teraz jeszcze świetne uderzenie Ernestini Abam Bili z dystansu.
Brawo!
Interweniowała na przedpolu, także spokojnie ta zawodniczka może ten występ zaliczyć na plus. No a teraz mamy ostatni gwizdek pani arbiter.
Koniec meczu jednej ósmej Pucharu Polski Kobiet.
Zakończyło się spotkanie.